Siema, już jestem tutaj w pokoju po walce. Trochę pobijany. Nie wiem w sumie, co mam powiedzieć. Przede wszystkim chciałem podziękować wszystkim, <laughs> którzy mnie wspierali, którzy byli ze mną. Naprawdę dziękuję wam. Wyobrażałem sobie to wszystko troszeczkę inaczej, ale no co, czasami tak bywa. Trzeba iść do przodu. Sorry ogólnie, że musicie widzieć mnie w takim stanie, ale naprawdę mam w sobie tyle emocji, że nie wiem, co po prostu mam powiedzieć. W ogóle ten mój kalafior, który miałem, normalnie mi tak wywaliło doszczętnie już, że palca nie mogę włożyć do środka. I co? Dostałem jeszcze medalion od teamu Wilka takiego. Dziękuję bardzo wam. I co? Lecimy dalej do przodu. Ale powiem wam, że jest mi ogólnie mega, mega ciężko teraz w głowie. Naprawdę. Nadal nie mogę sobie tego... Naprawdę, bo wyobrażałem sobie to wszystko zupełnie inaczej. Przez całe te 2-3 miesiące wkładałem całe serce w treningi. Trenowałem po 2 razy dziennie, czasami nawet i 3. Olałem też, jakby przełożyłem szkołę na bok i poświęciłem się. No ale cóż, no. Jeszcze raz chciałem podziękować wszystkim za wsparcie, za wszystko. I co? I nie wiem, <clears throat> co idę zrobić teraz. Poszedłbym spać, ale tyle jeszcze mam emocji jakby w głowie, że na pewno teraz nie zasnę. Więc no, ja na razie się izoluję tutaj od internetu, muszę ogarnąć umysł, głowę i będę się do was odzywać w najbliższym czasie. Yo.
Poryta od zioła, silne szmaty, lody, koral. Złoto gramy, polski browar. Zimne kraty na peronach.